Dzień dobry, nazywam się Beata Bryś, jestem nauczycielem historii języka polskiego, doktorem nauk humanistycznych, trenerem i specjalistą przedmiotowym. Proszę Państwa, nasi uczniowie, rodzice i my znaleźliśmy się w trudnej sytuacji, sytuacji bez precedensu. Spróbujmy wykorzystać ten czas efektywnie i stwórzmy wspólnie obszar do wzajemnych przemyśleń na temat naszej pracy, warsztatu pracy oraz tego, jak możemy wspomóc naszego ucznia w procesie edukacyjnym. Wejście do klasy to bardzo ważny element lekcji. Te pierwsze kilka sekund decyduje o tym, czy uczniowie będą pracować chętnie, będą aktywni i efektywni. Uczniowie bacznie obserwują postawę nauczyciela. Czy jest on chętny do pracy, zaangażowany, radosny, bo tego od niego oczekują. Najgorsze, co możemy zrobić, to jest tak zwany bierny start, czyli wchodzimy do klasy, zajmujemy miejsce za biurkiem i pytamy, co było na ostatniej lekcji. Proszę Państwa, ten moment lekcji decyduje o tym, że uczniowie będą pracować wolniej, będą mniej efektywni. Bowiem nasza postawa ma tutaj znaczenie, nasza postawa angażuje ich działanie. Pamiętajmy też o tym, że czasami się zdarza, a przecież jestem zawodowo czynnym nauczycielem, że mamy gorsze dni. Źle się czujemy, mamy problemy. Co wówczas? Proponuję nie użalać się nad sobą, natomiast, proszę Państwa, przeorganizować pracę. Z radością zapewnić uczniów, że przygotowaliśmy dla nich dzisiaj coś niezwykłego, coś innego. Może pracę w grupach, może pracę pod kierunkiem, może pracę z podręcznikiem. Tak zorganizowana praca, świadcząca o naszej postawie, zaangażowaniu na każdej jednostce lekcyjnej, na pewno przyniesie efekt. Nasze zaangażowanie będzie miało przełożenie na pracę naszych uczniów. Kolejnym ważnym elementem lekcji jest formułowanie celów. Przede wszystkim musimy pamiętać, że zgodnie z zasadami dydaktyki tych celów nie powinno być zbyt dużo. Po drugie, powinny być sformułowane w języku ucznia. Trzecia rzecz, bardzo ważna, uczniowie powinni być z tymi celami zapoznani. Dlaczego? Dlatego, proszę Państwa, że każdy, bez względu na to, czy jest to osoba dorosła, czy dziecko, kiedy zna cele, kiedy wie, dlaczego się uczy pewnych rzeczy, te wiadomości przyswaja szybciej. Wiedza też, którą nabywa nowa, łączy się łatwiej, jest szybciej zapamiętywana, jeżeli można odwołać się do wiedzy wcześniejszej.
Bardzo często też w naszej praktyce spotykamy się z uczniami, którzy często nas pytają, dlaczego się tego uczymy, po co mi to? I nie chodzi, proszę Państwa, o to, że uczeń chce nas zdyskredytować, tylko być może reprezentuje styl przyswajania wiedzy zwany pragmatycznym. Ten uczeń zawsze jest zainteresowany, dlaczego się tego uczy, w jakim momencie mu się to przyda, kiedy będzie mu to potrzebne. Dlatego ze spokojem zawsze odpowiadamy i wyjaśniamy. Podanie celów lekcji, proszę Państwa, jest bardzo ważnym elementem tejże jednostki. Jak wyglądają te cele? Jeżeli one są sformułowane przez nas, oczywiście w języku ucznia, dodatkowo są przełożeniem wskazującym, że będzie to lekcja ciekawa, interesująca, może z elementami zabawy, na pewno będzie miała przełożenie na efektywność pracy uczniów. Chciałabym Państwu opowiedzieć o jednej lekcji ze swojej praktyki szkolnej. Prowadziłam lekcję w klasie czwartej, był to temat klasztory i zakonnicy. Przygotowałam tą lekcję, chcąc na niej zaprezentować różnych zakonników, a do tego celu wziąć moich uczniów. Przygotowałam dla nich specjalne habity, które zrobiłam z papieru w kolorze białym, czarnym, brązowym. Kiedy się lekcja rozpoczęła, oczywiście zapoznałam uczniów z celami i zapowiedziałam, tak aby podnieść odpowiednią atmosferę, że w czasie lekcji będą też goście. Lekcja, proszę Państwa, upływała w bardzo przyjemnej atmosferze, niemal wzorcowo-książkowo. I w pewnym momencie stwierdziłam, poinformowałam uczniów, że przyszedł czas na naszych gości. I co się wówczas stało? Wszyscy uczniowie odwrócili się w stronę drzwi, oczekując wejścia gości. Mi zrobiło się trochę nieswojo z tego powodu, że gości fizycznie nie zaprosiłam, natomiast jako gości chciałam przedstawić czterech zakonników, którymi mieli być sami uczniowie, oczywiście ubrani w te przygotowane przeze mnie habity. Lekcja się dzieciom podobała. Były bardzo zaangażowane. Mi dała dużo satysfakcji. Pomysł z gośćmi i z habitami sprawdził się. Natomiast ja się też nauczyłam, proszę Państwa, jednej rzeczy, że czasami dzieci odbierają nasze słowa dosłownie i warto pamiętać, zwłaszcza kiedy pracujemy z uczniami z różnymi dysfunkcjami albo z uczniami, którzy mają różnego rodzaju problemy. Teraz kilka słów o stylach uczenia się.
Każdy z nas, bez względu na to, czy jest uczniem, czy nauczycielem, w różny sposób odbiera otaczającą rzeczywistość i bodźce zewnętrzne. Tym samym prezentuje różne style uczenia się. W zależności od preferowanej sensoryczności wyróżniamy style uczenia się: kinestetyk, słuchowiec, wzrokowiec. Czym się charakteryzują uczniowie o tych cechach? Jak z nimi pracować? Jak dobierać im zadania i ćwiczenia, tak by w sposób łatwy i przyjemny zdobywali wiedzę, a dodatkowo sprawiała im ona przyjemność. Zacznijmy od wzrokowca. Wzrokowiec to uczeń, który lubi notatki, lubi czytać, lubi duże ilości tekstu, lubi demonstracje i pokazy. Preferuje sztuki wizualne. Bardzo łatwo zapamiętuje twarze i imiona. Jeżeli chodzi o słuchowca, ten lubi dźwięk. Lubi dźwięk swojego głosu, lubi wykłady, dyskusje. Kiedy czyta, nawet półgłosem, porusza ustami. I dotyczy to nie tylko osób w wieku dziecka, ale również osób dorosłych. Lubi długie własne wypowiedzi, woli mówić niż oglądać pewne rzeczy. Jak się zachowuje kinestetyk? Kinestetyka jest zawsze wszędzie pełno. Preferuje ruch, preferuje naukę przez działanie. Nie lubi słuchać, bardzo często gestykuluje, tupie nogami, szybko się przemieszcza, lubi emocje i ruch. Uczy się przez bezpośrednie zaangażowanie i emocje. Proszę Państwa, również my, nauczyciele, mamy swój preferowany styl przyswajania wiedzy. Zwykle nie jest on jednym, ze względu na to, że pracując z różnymi uczniami, przystosowaliśmy swoje możliwości właśnie do możliwości naszych uczniów. Ale spróbujmy scharakteryzować nauczyciela wzrokowca. Po pierwsze, nauczyciel wzrokowiec mówi dość szybko. Bardzo ważna jest dla niego dyscyplina czasowa. Informacje przekazuje, posiłkując się słowem czytanym i dużo informacji przedstawia w sposób wizualny. Jeżeli chodzi o słuchowca, to słuchowiec z kolei mówi bardzo rytmicznie, ale często zdarza mu się schodzić z tematu, stosować liczne dygresje. Ważna jest dla niego forma przekazu, lubi dyskusje i dłuższe wypowiedzi. Jeżeli chodzi o nauczyciela kinestetyka, ten z kolei mówi powoli. Preferuje place plastyczne, modele, lubi dużo ruchu, chętnie dzieli uczniów na zespoły. Ważna jest dla niego idea w pracy i ocenia działanie i aktywność.
Jak zatem pracować z uczniem o różnych kanałach sensorycznych? Jak ich aktywizować? Oczywiście wszystko zależy, z jakim stylem preferowanych przyswajania wiedzy mamy do czynienia. Jeżeli chodzi o uczniów wzrokowców, dobrze jest stosować pomoce wizualne. Różnego rodzaju filmy, pokazy, demonstracje, schematy, mapy, wykresy. Dobrze jest ilustrować własne wypowiedzi za pomocą znaków, piktogramów, obrazków, różnego rodzaju symboli. Definicje można przedstawiać w sposób graficzny. Można też stosować notatki graficzne, czyli tak zwane mapy myśli. Dobrze jest, kiedy grupujemy informacje, używając symboli, znaków czy kolorów. Zachęcajmy też uczniów do stosowania różnego rodzaju grafów i drzewek. Warto jest barwnie opowiadać, dodatkowo wykonując proste rysunki. Na pewno zaspokoimy w ten sposób potrzeby uczniów wzrokowców. Jeżeli chodzi o słuchowców, tutaj pracujemy głosem. Głos można modulować, można podnosić, ściszać, tak by zwrócić uwagę uczniów. Bardzo ważne jest, aby w czasie prezentowania szczególnie istotnych informacji zwrócić głośniej uczniom uwagę. Uważaj, to jest ważne, zapamiętaj, to będzie na sprawdzianie. Na pewno to wzmocni ich koncentrację. Warto zadawać ciekawe pytania. Warto prosić uczniów o odczytanie tego samego fragmentu w różny sposób, tak jakby to zrobił zawodowy aktor, dziennikarz sportowy czy raper. Doskonała zabawa i jednocześnie sposób na zapamiętywanie. Dobrze jest też wprowadzać, proszę Państwa, elementy dyskusji i ja tutaj stosuję gry symulacyjne, w czasie których uczniowie odpowiadają na pytanie, co by było gdyby. Jeżeli chodzi o kinestetyków, warto przy wszelkich powtórkach stosować jakieś gadżety, pomoce. Czyli jeżeli zadajemy pytanie, możemy podać jakąś maskotkę, pacynkę czy piłeczkę. Wiedza wypowiadana razem z ruchem ułatwi kinestetykowi wypowiedź i możliwość skupienia się. Kolejnym sposobem jest stosowanie różnego rodzaju przerywników. Mogą być to ćwiczenia zarówno energetyzujące, jak i ćwiczenia relaksujące. Wszystko zależy od tego, jak pracujemy z daną klasą i jak ta klasa w danym momencie się czuje.
Warto jest też uczniów czynić bohaterami swoich opowieści. W czasie lekcji historii, omawiając hołd pruski, jeden z moich uczniów jest Zygmuntem Starym, królem, który ubrany w odpowiedni płaszcz z insygniami królewskimi zasiada na tronie. Drugi z kolei jest Albrechtem Hohenzollernem, który klęczy przed nim, składając mu hołd. Pozostała klasa to uczniowie, mieszkańcy Krakowa. Proszę Państwa, uczniowie nie tylko w ten sposób zdobywają wiedzę, utrwalają sobie fakty historyczne dotyczące hołdu pruskiego, ale również później opowiadają nam o towarzyszących im emocjach. To jest również bardzo ważny element. I zaręczam Państwu, że tak przeprowadzona lekcja na długo pozostaje w pamięci uczniów. Proszę Państwa, jedna podstawowa zasada. Wszystkie te sposoby na pewno zadziałają, ale ważne jest nasza postawa i nasze zaangażowanie. Bądźmy aktywni, tak aby aktywni byli również nasi uczniowie. Jednym z elementów pracy nauczyciela jest ocenianie poziomu pozyskiwanych przez ucznia informacji. Nazywa się to potocznie odpytywaniem. Bardzo często uczniowie stresują się przy odpytywaniu i myślę, że też obserwujecie Państwo jeszcze inne zjawisko. Wielu uczniów, bo przecież nie zawsze pytamy na ocenę, również w trakcie rekapitulacji pierwotnej, nie zgłasza się do odpowiedzi. Nie zgłasza się nie dlatego, że jej nie zna, tylko dlatego, że woli pozostać biernym. Co zwykle robimy? Pytamy tych uczniów, którzy mają palec w górze, tych, którzy się zgłaszają. Natomiast ci pozostali siedzą spokojnie, bo wiedzą, że nie zgłaszają się i w ten sposób nie zostaną zapytani. Mam na to rozwiązanie. Myślę, że warto z niego skorzystać. Jest to jeden z elementów oceniania kształtującego, kiedy uczniowie się nie zgłaszają, a są losowani. Losowani ze specjalnych kulek w akwarium. Do losowania z kulek przygotowałam specjalne akwarium, w którym umieściłam kolorowe kulki z numerami. Jeżeli chcę zapytać ucznia bądź poprosić o odpowiedź bez podnoszenia rąk, wtedy losuję i wyjmuję jakąś kulkę. Wyjęłam kulkę z numerem 17, więc uczeń z numerem 17 będzie udzielał odpowiedzi. Jeżeli nie ma takiego ucznia, by nie przedłużać całego procesu, nie losuję kolejnej kulki, tylko dodaję te dwie cyfry do siebie. Więc w tym wypadku zapytam, jeżeli nie ma numeru 17, osobę z numerem 8. Tutaj, proszę Państwa, kształcimy kompetencje słuchania oraz obliczeń matematycznych, więc mamy dodatkowe wartości dodane. Proszę Państwa, żeby podnieść emocje, wprowadziłam również zasadę, że pojawia się kulka pomarańczowa. Pomarańczowa kulka oznacza, że już więcej nie pytam.
Jeżeli z kolei pytam na zasadzie bez podnoszenia rąk i wylosuję kulkę pomarańczową, wówczas sama odpowiadam na pytanie. Taki dodatkowy bonus dla uczniów, który też podnosi pozytywne emocje. Można też, proszę Państwa, wykorzystać te kulki dla uczniów, którzy mają dysfunkcję, na przykład ADHD. Takiego ucznia, który potrzebuje więcej ruchu, czy chociażby kinestetyk, czasami proszę, żeby to on wylosował. Dla niego jest to też dodatkowe źródło satysfakcji i umożliwia mu większe skupienie i zaangażowanie w czasie zajęć. Praca z kulkami aktywizuje uczniów i skupia ich uwagę. Wpływa pozytywnie na zaangażowanie w czasie prowadzonych przeze mnie zajęć. Moi uczniowie znają również lekcje z ułatwiaczem. Jeżeli jest lekcja z ułatwiaczem, a uczeń zostanie wybrany do odpowiedzi, to może skorzystać z pomysłu mojego autorstwa. Mianowicie, może być z tej odpowiedzi zwolniony, jeżeli uda mu się w dwóch ruchach umieścić kulkę w dowolnym polu. Proszę Państwa, jakie emocje towarzyszą tej czynności? Tu nie tylko uczeń rzuca, cała klasa mu kibicuje. Pojawiają się słowa: uspokój kulkę, skoncentruj się, uważaj, wycisz się. Wszyscy są podekscytowani. I co się dzieje? Cała uwaga, która była do tej pory skupiona na procesie odpowiedzi, odchodzi. Uczeń się odstresowuje i nawet jeżeli nie uda mu się umieścić kulki w odpowiednim polu, a muszę Państwu powiedzieć, że zdarza się to rzadko, i uczeń jest pytany, to ta wypowiedź jego i odpowiedź wygląda zupełnie inaczej. A przecież o to nam chodzi, by było przyjemnie i efektywnie. Mam nadzieję, że zaprezentowane przeze mnie pomysły i sugestie wpłyną pozytywnie na efektywność Państwa pracy i jednocześnie staną się inspiracją do budowania własnego warsztatu pracy. Dziękuję za uwagę.